Wiemy, że nasz syn jest odpowiedzialny. Panie Kurana, widział pan? Ludzie mówią, że mężczyźni zapominają o rodzicach po ślubie i myślą jedynie o żonach. Ale to nieprawda. Spójrz na Sida. Wypełnia wszystkie obowiązki. I to nie tylko względem nas. Zajmują go też problemy teściowej, żony i jej rodziny. To trudna przeprawa, mamo. Bardzo trudna. Ale postanowiłem dokonać niemożliwego. Postaram się sprowadzić teściową na właściwą ścieżkę. Uda mi się to.